Wisła, Warszawa, gorąco jak diabli. A facet prosto do Wisły lutuje materiał aż miło.
Widziałem, jak facet sobie dupę umył po gównie, wiesz? Ten po drugiej stronie na tej
Wysepce.
wysepce teraz idzie na górę w takiej czapce przykręconej.
No, jedź tam.
Zesrał się i później dupę wystawił i mył dupę w wodzie. Mam to.
Zobaczmy tutaj.
Też stoi ten obsraniec jeszcze.
Chyba się ubiera, nie?
Mhm. Też nie miał gdzie na sam koniec główki wlazł, żeby się zesrać. A później jeszcze na samym czubku, żeby sobie dupsko umyć. To też ciekawy egzemplarz. Właściwie w pobliżu jest zoo.
A patrol Straży Miejskiej porusza się w sposób właściwy, oczywiście po trasie wyznaczonej. I w tak pięknych okolicznościach przyrody Wisła płynie sobie dalej. Takie maleńkie gówno ma się nijak do szamba w Burakowie, ale zawsze wynik.